Jak męczy się siedzeniem, ja mówię sobie powiedzenie: wstań chłopak, weź ogarnij się, a siedzę dalej, nic nie robię, mnie to męczy. Tak człowiek co dzień robię to samo, co robię, e, ranię się, ból sprawiam te ukojenie, nie, nie. To nie działa, serio, to nie działa na tą dłuższą chwilę, a tą krótką tyle. I to ile było, to mało, co się tu skończyło. Zero, mm, będę spał, zero tydzień cały, wow, nic nie robię. I tak co dzień człowiek, tak to wygląda tu u mnie w sumie. Pustkę widzę wokół się, chociaż dużo tych klamotów, nie wiem czy porządek kiedyś znajdę, e, e, może ten bajzel posprzątam, choć trochę e, się tu tak krzątam, pałątam po tych czterech ścianach człowiek, a kolana tak sine, sine, sine i te usta tak suche, kurwa, e, muszę, muszę coś tu z sobą. Musiałbym to z sobą, muszę, ale co, kręcę swój tu, ale ogon, ale ogon tu złapałem, no bo ogon, ogon miałem. Machałem, machałem, komuś tutaj się ma, nie powiedział do mnie heja, powiedział weź no frajer, spierdzielaj, no to co, spierdzieliłem i skitrałem się w tym domku moim małym, no i teraz jestem stary, kiedyś tak młody, fajny chłopak, teraz wszystko zobacz, na opak jest światu mój, na opak tak popsuty w chuj, na opak kurwa głowa stoi na podłodze, noga dotyka sufitu te, a ten tyk, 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 cyferblat nie tyk, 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 tyka dla mnie lepszych czasów nie, a ja siedzę dalej te, tak tu męczę sam z sobą się, ta kanapa chyba mnie tym zgadaniem, sprężynem woła, prosi, żebym wstał i poszedł, robił coś gdzieś tam, coś zrobił, w ogóle robił, a nie tylko ciągle siedział i jak ten zombie.
Valentine Beat.